Najfajniejsze, najfajniejsze są na przykład lekcje z tutorami.
Tak?
Mm, za, fajna zabawa jest, można się czegoś nauczyć.
Na pewno to, że poznałem takiego fajnego chłopca, bo Kacper jest bardzo, bardzo mądrym chłopcem.
Dobrze mi jest w akademii. Ja uczę się z moim panem i pomaga mi w zadaniach.
Wielką satysfakcję, na pewno. Taką radość, że, że można pomagać innym.
E, Moim największym sukcesem, no może dla niektórych to takie nie jest super jakiś wyczyn, ale dla na przykład jest to najlepsze, że zdoby, na przykład, że dostałem trzy z matematyki na koniec roku.
To było pierwsze z moje zrobione zadanie z panem. I takie naprawdę bardzo trudne.
Mój Paweł umie odczytać godzinę z zegarka.
Że umiem rozwiązywać zadania dla czwartej klasy.
Rozwiązywać zadania dla czwartej klasy podstawówki. Bardzo ładnie czytasz i szybko piszesz.
Bardzo ładnie czytam i piszę.
Mój Paweł nauczył mnie, jak rozpoznawać poszczególne obiekty, które znajdują się w kosmosie.
Nie, natomiast ja się nauczył e, wszystkiego, co związane jest z pociągami. Przyniósł mi nawet taką książkę o historii pociągów, ponieważ interesuje się tym i chciałby zostać kolejarzem.